Cześć, jestem Przemkowskyy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie serii G T A Liberty City Stories. No to w dzisiejszym odcinku kontynuujemy dzisiaj naszą wybraną grę. Odcinka nie było z sześć miesięcy z tej części. Więc my od razu ruszamy do misji. Do... I może w tym odcinku dodam muzykę. W pierwszym obiecałem, że dam za radio, a nic nie dałem. Jedziemy do, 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 jak się do, Vincenzo, Vincenzo, Vincenzo. Nie wiem, czy gra nie jest za. O, przycisza. Nie wiem, czy on tę grę tak lubi zacząć. Już postaram się to naprawić, bo planuję zmianę emulatora na P S dwa. W tym odcinku postaram się nie robić jakoś dużo misji, aż tak bardzo trudnych. Może będę miał później problem. Dobra, ja już nie gadam i słuchajcie.
Oh, it's you.
Yeah, how about that? It's me. What do you know?
I'll tell you what I know, tough guy. Some of our boys have screwed up a simple, no-brain fucking job. Lousy bastards can't even pull off a simple raid. Come on. Why am I surrounded by so many fucking idiots?
Oh, I don't know. Birds of a feather?
Oh, you're a fucking comedian. Well, laugh this off, wise guy. You're the one who's gonna clean this shit up for me. Now get over there and drag those morons back here.
Dostaliśmy zadanie bojowe od Vincenzo, więc wsiadamy do naszej, znaczy nie naszej. Jedziemy odbić tych idiotów. No cóż. Przepraszam bardzo, nie wiem, co się stało. Czy musiałem wyskoczyć z samochodu przypadkowo. Cholera. Dobrze. Kamerę zmienię.
I wish I was driving a stick shift.
O czemu co jest? Czemu czy jest tak postawione? Dobra, nieważne. No nie wiem, czy zdążę, ale raczej zdążę. No więc już wracam do nagrywania dla was materiału.
Aż ja pierdzielę. Nie mogę się skupić. Jak gadam. Serii takiej jak ta. Minecraft czasem. No i czas już serię jakąś z farminga tworzyć. Miała być. Nie ma. Uciekam trochę. Więc my musimy szybko odbić tych yy, jego mościów. Zajeżdżamy.
I ain't doing time for that bastard Vincenzo.
Dawaj, typie, no nie mam czasu.
Floor it, Tony.
O, helikopter już przyjechał. Hardcorem trochę. Dobrze, żeby nas mieć. Więc pojedziemy. Po co ten pojedziemy? I ruszamy. Ja to tylko gangsterzy, no nie? Nie. Nienawidzę policji w tych grach, naprawdę nie są dziadowcy. No get out się ode mnie. No Boże. Czemu ta gra jest taka upierdliwa? Dobra, udało się. Mam biała kuruma.
Hurry up, I'm late for a swinging party.
O, już nas nie poznają. Jedziemy odwieźć tych debili. No to się w starych częściach podoba. I łatwiej zgubić pościg, wystarczy dojechać do tego. Ale nie podoba mi się inna rzecz, że oni są bardzo trudni. W sensie trudne jest to, by nie zostali, nie wjechali w nas, Jezu, nie zderzyli się w nas. Nie zderzyli się, ale chyba wymyślił. Nie wjechali we, we nas. Nas, kurwa. Nie wiem, odzwyczaiłem się od nagrywania i już mi się słowa pierni, pierniczą. W każdym bądź razie. Dojeżdżamy, znaczy nie dojeżdżamy. Dojeżdżamy już. Cicho bądź tam typie. Zajeżdżamy. Drezyno. O, zarobiłeś mi aż tysiąc dolarów. Ale fajnie. Dobra, jeszcze jedna misja dla tego gentlemana. Gorące kółka.
Mama. I'll call you later. Yeah.
Vincenzo.
Yeah, yeah, of course. Oh, of course. I'm being a good boy. Ooh, love you. Hey, Cheryl? Hey, sweetheart? Give it a rest now. Ooh. Here, now get out of here. A little trumpeta for you. Hey, who loves you, Angel?
You do, Vinny.
Was that your mother on the phone?
Sure.
You're disgusting. Where's your respect?
Respect? I call it multitasking, Antonio. What? Don't you like getting a hot bra to suck you off?
What?
Because if it's a problem, I can get Ray to help you out.
Fuck you.
I'm just busting your balls. Relax. Listen, tough guy, I need you to do me a favor. I got girls crazy for blow. I got a car full of it parked in Trenton. Go pick it up. Give me a call.
What am I, your driver? Screw you.
No, listen, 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 listen. I do it myself, but I'm being watched by the feds. You know I'll look out for you. Trust me. Besides, remember, there's a hierarchy here, capiche? Now be a good kid.
Ktoś ma wybujałe echo. Echo, ego. Nie lubię tego gościa, denerwuje mnie. Taki uważa się za takiego króla po prostu, no. Że on rządzi się za bardzo. O, jeszcze zrobiło bardzo depresyjnie w tym mieście. Uwielbiam to miasto, a najbardziej tą pogodę. Wszystko zrobiło się smutne, nawet chód. Niektórzy lubią taką stylistykę takiej ponurości, ja nie lubię, ja, ja, ja lubię San Andreas. Nie lubię tych części pod G T A trzy podobnych, bo bardzo słaby klimat jest. To dla mnie jest mroczny. Niektórym się to podoba, mi niekoniecznie. Czy ja zajechałem? Nie od tej strony trzeba. Niektórym się może podobać, mi niekoniecznie. O Boże. Gdzie to jest? Nie wiem namierzyć. Mapa. Ja to tak wyglądać, jak się gubię. No kastet. To sobie go wezmę. Mam go? O, schodki. Motocyklu jedziemy. Ogólnie mi się bardziej wygodnie jeździ na motocyklach. A w połowie gier nie lubię tego robić. To było zajechać, co tu mamy? To... O. Samochód. Tak. Mm.
Aha.
Freeze! Don't move, asshole.
No co? Co by się spodziewał, że to jest pułapka policyjna. Ała. Dobra, znowu akcja, ten... Yy, przemalujemy samochód. O Boże. Jest. O nie. Policja. Dobra, mijamy je. Boże, jak ja nie lubię takich misji. Trzeba idealnie to zrobić. O, o, o. Teraz mi samochód cały rozdupcą. Już nie. Druga akcja tego samego dnia. Na takiej samej zasadzie. Jaki paskudny kolor. Dobra. Jest jak samochód się nazywa, wyleciał mi z głowy kompletnie. A już go zarysowałem. Racja jest. Okej, okej, okej. I'm going to ukończyć tą misję. A szczególnie wiadomo, że te pierwsze misje będą nudne, jak flaki z olejem. Bo wyglądają dojedź, dostarcz, zabij, nie wiem, cokolwiek. O co się płaci? Samochód droży wjechać?
Hey, Tony, how's the car?
You son of a bitch, Vinny, you set me up.
Set you up? Set you up? When you came back to the city, you had nothing. Nothing! I set you up all right, you ungrateful bastard, with an apartment and a job, and for that generosity, I expect you to take a few risks now and then. I ain't a charity, pal, okay? And I ain't your sugar daddy. So the police were watching the car. Screw the police! When I tell you to do something, you do it. Capiche?
Oh, yeah, I understand, Vinny. I understand that as long as I work for you, I get treated like a bitch. Well, look, I was making scores while you were looking up girls' skirts. Have your bitch job back, boss. I quit.
Tony, you're making a big...
Rozwalić jego samochód? Dobrze. Niech będzie. Szkoda mi tego samochodu. Nie pamiętam go nas. God damn it. Coś potrąciłem. Czyżby do zgniatarki? Oczywiście. Że go zaraz rozdupcę wcześniej. Już to na... Zróbmy to w stylu G T A trzy. Zobaczmy. Muszę się obrócić.
Nikt nie zadziera z Tonim Cyprianem. Chyba mogę tam rzucać, chcę zobaczyć. O. Jak się udziera.
Tony, it's your ma. How long have you been back in town? How come you don't come and see me? What's wrong with you? I'm your mother, for her holiness sake. Come on!
Oho! Wykrakałem. Jak w ostatnim odcinku, nie wiem, czy ktoś pamięta, wspominałem o matce Toniego, no to właśnie wykrakałem. Hej, zeszło. To możemy skoczyć w sumie do niej, ale potrzebuję wózka. Proszę. Nie mogę wskakać. Ja nie mogę. Nie do rajta z tego Toniego. Nie ma jakiegoś dobrego samochodu? Nie ma. Dobra, bierzemy drezynę starą. Let's go! Jedziemy do nasza mama. Nie chcę do niej jechać tak szczerze, ale chyba nie mam wyjścia. Ogólnie nie mam broni nawet przy sobie, nie wiem, co z tym faktem zrobić. Będę po nią iść. A co to? Jest wyjść. O jest.
Oh, please. I ain't
A zobaczmy, czego nasz stara Rafpak chce.
Ma! It's me, I'm back.
Tony? Where the hell have you been? Not one phone call all the time you were away. They don't have phones where you were.
Oh, come on, Ma. You know I couldn't call.
A real man would have called his mother. You could learn a thing or two from Giovanni Casa. He calls his mother every day. No, he's a good man, and his Sicilian sausage is the best in town.
Casa, but Ma, Casa ain't no good man. He's a pervert.
That's just a foul-mouthed rumor. What kind of man are you, Tony?
All right, Ma, whatever you say. Maybe I'll go give Giovanni a call, see what he's up to.
Ja chyba wiem, co to jest za misja. Zaczynam się domyślać. Nie wiem, czy wy też się zaczynacie domyślać. Ja wiem, że tam był lepszy samochód.
I gotta get to my sports lawyer.
Nie wiem. Ja już chyba wiem, co to...
This ride was brand new.
Miałem taki piękny samochód. Czy nie mam? No w każdym bądź razie musimy złapać tego dżentelmena. Znaczy, żeby nasza matka się przekonała. E, to jest chujowy, nie wiem, coś jest.
Whatever. Dobrze, no, będę się wycenzurować. Nieważne. Chodzimy do naszej y, domu. Aparat. Okej. Okay. Z drogi. Tędy. Więc my jedziemy zrobić to, co trzeba. No, mam nadzieję, że tą serię uda się skończyć. Przecież nawet ten emulator teraz nie jest, zaczął tak słabo chodzić. Wcześniej. I tak go będę musiał poustawiać, żeby było do perfekcyjnie. No, żeby mogli oglądać. Mm. Ciężki jest.
Gotta get a place ready for the Shylock.
I think I'm in the mood for some loving.
Morelli's have gone too fucking far this time. The boss ain't too happy.
Miałem kiedyś taki... A, fajnie, że go na mapę nie pokazał. No, ja nie mogę. Co ci nie wydaje w ogóle podejrzane, że śledzę rozwalonym gruchotem. Można go zgubić. Okej. Zatrzymał się. Mm, kobiety se wziął. Ale żeśmy wpadli. Wiem, łapie. A to nie jest krótki pościg, więc liczę. Muszę obserwować go typa z daleka. Teraz niech nadam już za górą.
Ja niestety wiem, co on zrobił, ale wam nie będę mówił. Do osób, które no nie, na przykład nie, nie grały albo nie oglądały w serii nikogo. Już mogę jechać chyba. Ale kamera jest beznadziejna.
Okay, ladies, give me a minute here, will ya? I'm gonna change into something that's a little more me. Okay, ladies, it's milk time. Who's gonna be mama?
Oh my.
Oh, come on, girls, get with the program.
Nieźle pobraniec, nie? No, szybko, szybko. Zobacz. Czekaj, jak się R. Nie.
I made chuck chuck.
A, M.
Suck my duck.
Przepraszam. Co ja mam kliknąć? No, przepraszam. O, ej.
Oh, come on, girl.
No Jezu. No. Co to ma być? No Jezu, ja nie wiem, nie zdążyłem popatrzeć. Nie wiem, który przycisk mam nakliknąć. Ej, no który? Właśnie. No jak to robić? O co za gra? Nie powiedzieli mi, nie zdążyłem przeczytać. O Jezu, jak mam to sprawdzić? No gdzie to pokażę? No fajnie, że mam wziąć, tylko nie mogę wcelować. O Jezu, i to te... Hold R button. No, no klikam. Który to R na padzie? No kurde. Nie pamiętam, który to R, no ej. No nie ma tych przez spust. No. Żaden nie działa, no co to ma być? Co ja nie ustawiłem tej? Super, wpadkę mamy. Lubię to. Że coś nie bangla. Dobra.
Coś mi tu nie gra. Przepraszam, że to tak na chama robię. No wiem, ale... O! Teraz działa, wcześniej jeszcze zaznaczyć.
Baby needs a hug. I may
No Boże, no to jak mam stanąć?
suck my...
On podłazi, no to...
Oh, come on, girls, get with the program. Oh, God. Oh, God, don't look at me!
Ja tak z nim wsiadłem do samochodu X D. Co to miało być? Ja nie wiem, jaki tytuł by dać tu odcinka nawet. Ja nie chcę, żeby był podobny do innego youtubera. Łoho. Nieźle, przed policją. Polska policja to by mi jeszcze mandat wlepiła za przekoziołkowanie. Ale to jest tam... Niezły typ ma fetysze, co? Dziwny człowiek. No i jest tak sensowna. Dziwny koleś. A mnie najbardziej rozwala ten fragment, gdzie kobiety uciekają przed nim, ale potem wsiadają z nim, do niego do samochodu. Ale to ma sens. Ale to już głębokie.
Hurry up, I'm late for a swinging party.
No dwie misje, nie no, trzy zrobiliśmy. Ogólnie ten film powinien trwać trzydzieści minut przynajmniej, ale ja tyle czasu. Zajeżdżamy tym samym samochodem, patrz, nie zmieniło. Zaszczyt mi, brawo i gratulacje. Dobra, zamykam mordę.
Hey, Ma, take a look at my photo. It's of your good man, Giovanni Casa, wearing a goddamn diaper.
Is this how you spend your time? Sneaking around in the woods, taking pictures of men? What is wrong with you, Antonio? You shame me.
But...
And diaper or no diaper, he's still a better man than you.
Załamał się. Wal się stara raz, bo jeszcze sypnęła nam sto dolarów tylko. Umrzyj i nie przyjdę na twój pogrzeb. Znaczy ja bym tak przyszedł. Znaczy ja bym tak zrobił, Boże, co ja pierdzielę. O, jeszcze też pada depresja mi trzeba było jeszcze. Załóżcie tego. Tą kolorystykę jak z Matrixa. Sprawdziłbym, ile film się nagrywa, ale już nie chcę się tego. Ało. Nie, nie mogę nic robić z tego człowieka. No dzisiaj chyba trochę krótszy ten film będzie. Au. Bo po prostu w czasie przerwy nie chcę się jeździć. Pominąłem. Teraz się czuję, bo to jest samą gardle. Ale ta gra jest dobra. Nie bierzcie ode mnie przykładu prowadzenia pojazdu. Ale drifta. Coś się otwiera, nie, coś się nie. No to. No i tym chyba optymistycznym akcentem, znaczy dziwnym akcentem, kończę dzisiejszy odcinek. No dzisiaj krócej, ale na pewno trzeci już będzie dłuższy i zrobimy z pięć misji. Z pięć misji dokładnie. Więc pozdrawiam was i grał z wami dzisiaj Przemkowskyy dwanaście.